Sobie zmienimy tutaj te ząbki, to mocowanie od ręcznego. No bo tutaj to o, można sobie spuścić ręką, gdzie to powinno się bardzo mocno trzymać. Zapewne są zjechane w tym już te kły tutaj. No, ząbki mamy już tutaj wymienione. Bardzo ładnie się tutaj wszystko trzyma. Tego będzie nam potrzebna tutaj 13. No i 19, najlepiej długa nasadka. No i płaski jeszcze jeden, jak mamy kontry. No ale to zaraz zobaczymy.
Tam mamy naszą tutaj śrubę, czy nakrętkę regulacyjną. I teraz można to robić tak, że niby patrzymy to koło i tamto, jak hamuje. No ale ja polecam dokręcić po prostu do oporu. No i potem jak już mamy ten opór, no to nie wiem, odkręcamy powiedzmy z 5 obrotów. No i patrzymy, jak tutaj nasza dźwignia jest. Oczywiście wcześniej trzeba mieć wyregulowane te wszystkie cięgla od spodu. Tutaj poluzowałem te śruby tak 3 obroty jednak, a nie 5, tak jak mówiłem, no bo już tutaj patrząc po nich one są już tutaj w miarę luźne. Także myślę, że będzie dobrze. Zbyt mało popuszczone też nie mogą być, bo będą nam się tutaj te hamulce grzały, topiły. No i teraz sprawdź sobie, dokąd nasza dźwignia tutaj idzie. O, tak idzie i mamy maksymalnie zaciągnięty. Nasze taśmy teraz powinny być tutaj bardzo mocno. No i sam nic się nie rusza. No, nawet tam się chyba zwolniło, bo teraz są już tutaj o luźne. No, że teraz zakręcamy te obudowy i zrobimy test drogowy.
Living life as if we had a choice. Anywhere, anytime, I would do anything for you. Anything for you. Yesterday got away, melody stuck inside your head. A song in every breath. Sing me, sleep now. Sing me, sleep
Jak widzieliście, ciągnik stał z dosyć dużej góry na dół. Właściwie to pod górę. No i bez problemu tutaj ręcznym zahamował, nawet jak się toczył do tyłu. No i nawet żeśmy z niego wysiedli. No i nawet nie uciekł. Także myślę, że tutaj teraz będzie dobry ten ręczny. No i nie będzie strachu zostawiania traktora na nim. No ale zawsze miejcie to też na uwadze, że to jest po prostu rzemieślniczy wyrób. No i te ząbki w każdej chwili mogą się podać tak jak w tym starym. Tak jak być powinno. No stare widać miały ząbki, ale tutaj w drugą stronę. W ogóle nie brało ich po całości, tylko bardziej z jednej strony. No ale tak to już jest wierz.